Siedzi, bo chcę udawać przynętę, która zjada pokarm. Widzieliście to? I zgarnął muszkę. Cyk. I znowu, widzicie to? Mamy to. Siedzi. Witam ponownie z nadwody, ze szlaku wędkarskiej przygody. Dzisiaj wybrałem się na pstrągi, na zmianę popołudniową. I mam nadzieję, że wyjdą jeść właśnie takie żabki. Albo jak nie będą chciały ich jeść, bo mają ich tutaj bardzo dużo, to mam nadzieję, że terytorialnie może coś zaatakuje. Spróbuję jakoś, kurczę, tego woblera poprowadzić, ale woda jest stojąca, więc bardzo ciężko woblera spauzować, bo prąd wody nie napina tego. No i trochę trudno jest. No ale spróbujemy. Poszukamy. Tutaj fajnie życie jakieś się zbiera przy strumieniach, więc mam nadzieję, że uda się przechytrzyć coś dzisiaj. No dobra, nie przedłużam. Biorę sprzęt i idę pobuszować coś. Widzieliście to?
Fajna ryba, kurczę. <clears throat> Siedzi. Siedzi. Ale pięknie, kurczę, przyładował. Nie będę go w sumie chwytał, wezmę go tak. Jeszcze lewą ręką źle to chwyciłem, ale bez zadziorki. Ojeju, nie chcę, żeby sobie wyrywał ryja, kurczaczku ty, no. Dobra. Mam to. Szybciutko go tak przymierzę, ile ma około. O. Około czterdziestaka. Tu ogonek. Około czterdzieści centymetrów, tam plus minus te kilka centymetrów. Dobra, miareczkę zaraz. Ha, i poszedł. Gitara. Oja. Ster się złamał. Ale to kurczę kiedy? A nie mam takiego kurczę koloru. Ale lipa. Ale dobra, coś wymyślimy. A weźmy takiego. To jest basarka.
Trochę gorszy system rzutowy, bo z grzechotką i grzechocze. W Shimaniakach nie grzechocze ta grzechotka, tylko tam jest magnes po prostu i on w odpowiednich miejscach odgrywa odpowiednią rolę. Dlatego nie można moim zdaniem powiedzieć, że każdy system rzutowy i grzechotkowy to to samo, bo to zupełnie inne rzeczy. Dobra, próbujemy. Ciach. Zobaczcie, jakie piękne tereny. Boberki odgrywają tutaj główną rolę. Zobaczcie, podgryzają sobie drzewka i porządkują las. Zobaczcie, tutaj następne. No i tak sobie buszuję, spaceruję po tych lasach. No bo nawet sam spacerek jest bardzo fajny. Uwielbiam te mchy, uwielbiam buszować po tym lesie. Bardzo fajne widoki. O, zobaczcie, bąbelki. Możliwe, że jest tu pan Ancymonek. Dawaj, zobaczymy coś. Cyk, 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 cyk. Teraz założymy taki numer pływającego woblerka, ale głęboko schodzącego, który po uderzeniu też odskakuje na bok, bo chce udawać przynętę, która zjada pokarm, tylko strasznie ciężko jest w stojącej wodzie to naśladować, dlatego kombinuję. Ale myślę, ta przynęta będzie dobra, bo kiedy będę potrzebował ją zagłębić, to zagłębię. Kiedy uderzę, to odskoczy na bok, a kiedy będę chciał, to wypłynie. Mamy to.
Siedzi. Oj kurczę, zębaty, malutki. Żeś zrobił, no nie odgryź wopka. Jak ty żeś to tu złapał? Pokaż. No dziwnie. Swirże tobie też rękę. Szanować trzeba wszystkie ryby. O, cyk. Pokaż te szczypaczki moje. Jak ty to tu chwyciłeś? Pokaż. Mało lat. Mało lat. Pokaż, pokaż. Nie chcę ci tu żużlować tym. Oddawaj. O dobra, mamy to. I teraz to. Cyk. Dobra. Mamy. Co jest? Kamera. No i pewnie się jeszcze nie nagrało to. No dobra, małolat. Taki, nie będę cię męczył. Gdzie ty do mnie uciekłeś? Zobaczcie, co on zrobił za numer. <laughs> Hehe, gitara. Dobra. W sumie fikołajka niech robi. Chcę, żeby tak, o, chcę, żeby wyskakiwał. Bo jak uderzę, to zobaczcie, jak to wyczuje. O, cyk, widziały, widzieliście to? I zgarnął muszkę. Cyk. I znowu, widzicie to? I to daje fajny cień na dno. Możliwe, że na tafli wody tego nie widać, ale widać to, to rzuca cień na dno. Jak on jest tam gdzieś przy korzonkach, to on od razu widzi, widzi te załamanie światła w wodzie i wtedy sprawdza, co jest u góry, co to robi u góry. Czy to żabka, czy to teraz jętka jakaś, czy coś. No dobra, idziemy szukać następnego ancymonka, bo tutaj szczupaczek nam spłoszył wszystko. No dobra, idziemy. No, zobaczcie, cyk, cyk.
Zobaczcie, widzicie to? Co tu się zrobiło? Hehe. Spróbujemy go dłubnąć. Bo on tam jest. Bliżej, myślę, nie ma sensu podchodzić. Oj. Się... Aj, zeszła rybka, kurczę. Hamulec za słabo. Ale nie trafił, następny tam jest. Znowu nie trafił. Dwa razy, kurczę, wychodził. Dwa razy. Widzieliście to? Czekam chwileczkę. Ale jest tam najważniejsze. Dwa razy, kurczę. Wyszedł.
Kurczę. Był chyba. Pokazał się zza tego drzewka. Takiego teraz założyłem. Zobaczymy. Ale zeszedł. Kurczę, nie wierzę. Widzieliście go? Ale bydle. I tym razem buchnął na takiego. Kurczę, nowe kotwice założyłem. Zobaczcie, elegancko w paznokietek się wbija normalnie. Ostre kotwice. Kurczę, i zeszła ta ryba.
No kurczaczki, no. Ja to mam niefarta, kurczę. Wezmę hamulec na sztywno, to kurczę schodzą. Wezmę na zamiękko, to też kurczę schodzą. No co zrobisz? Trudno je przechytrzyć w takiej stojącej wodzie. Zobaczcie, już się ściemnia. Idę pomalutku do samochodu. No bo nie chcę pozrywać woblerów, ale teraz taka pora najlepsza na ładnego pstrąga. No ale jestem i tak zadowolony. No bo wyjechała jedna rybka około czterdziestu centymetrów. Sami widzieliście. Potem szczupaczek. Potem rybka, kurczę, zeszła mi, bo miałem za luźno hamulec. Ale spodziewałem się, że bydle buchnie i będzie chciał sobie odjechać kawałeczek z hamulca. No to dlatego tak trzymam luźno. No i potem rybka fajna brała na dwa razy. No ale nie trafił. Później zmieniałem przynęty i nie chciał powtórzyć. No i na koniec, sami widzieliście, przy tym drzewku wyskoczyła piękna ryba. No piękne rybsko. No ale warunki takie, gałęzie nad głową. Patykiem nie idzie ruszyć tak naprawdę. No i też zeszła ta ryba. No co, takie warunki. Woda praktycznie w rzece stoi miejscami, więc trudno zatrzymać przynętę nawet w jednym miejscu, żeby on dobrze przyładował. No ale nie ma co narzekać. Piękny dzień, w sumie sam wieczorek. Dobra, idziemy tutaj. Sam wieczorek. Bardzo jestem zadowolony, więc nie przedłużam. Pozdrowienia z nadwody. Jak się Wam podobało, to zasubskrybujcie, jakbyście chcieli dalej oglądać filmy. A jak chcecie, to łapkę postawcie. Na razie, cześć.